Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Poppy Playtime Chapter 4, dlatego bo ogólnie za 10 dni, jak to nagrywam, będzie 27, czyli za 10 dni będzie ten obraz do Poppy Playtime Chapter 5 i najprawdopodobniej trailer i jeszcze może ARG, więc nie ma sensu czekać. I ten musi być jakiś odcinek, bo dawno nie było odcinka, więc nagrywam odcinek z przechodzenia Chapter 4 Poppy Playtime jak najszybciej i bez śmierci. Ogólnie to niecałą, no, trochę ponad godzinę na przejście tej gry. Mam nadzieję, że ani razu nie zginę. O to chodzi też, żebym ani razu nie zginął. Ogólnie to jeśli będziecie mnie tak trochę dziwnie słyszeć, to znaczy, że pewnie po prostu się coś zepsuło, bo ja mam takie coś, co sprawia, że nie słychać, jak mi szumi komputer, nadal słychać, ale dziwne to jest i no, coś może daje. Jak nie będę się odzywał, to jest cicho, patrzcie. Mocno, mocno. I nie wystraszcie się od mojego głosu, bo wiecie, wiem, że od gry pewnie nie wystraszycie się. Dobra, to sobie skipujemy, bo mi się nie chce. Dobra, nie wiem, jak zrobić ten czas, żeby mieć, więc po prostu będę patrzył na ten. No tego się nie da tak zrobić. Będę musiał ogólnie, jeśli nie chcę ani razu zginąć, to będę musiał przećwiczyć to skakanie. Bo nie umiem. A, to tak trzeba zrobić. Dobra. Myślałem, że to jest takie zepsute. Jednak wszystko działa, okej. Dobra, więc speedrunujemy to teraz oczywiście. Będę się starał jak najmniej gadać. Żeby nie było słychać tego szumu. Dobra, w ogóle jest szansa, że to jest już ostatni odcinek z Poppy Playtime Chapter 4. Dlatego, bo muszę tą grę odinstalować za jakiś czas. I ten. Bo będę musiał zainstalować Chapter 5. Nie mam miejsca. Dobra, tak. Będę musiał odinstalować tą grę, bo będę chciał zainstalować Chapter 5, bo nie mam miejsca na to, a właśnie jak będę chciał zainstalować Chapter 5, no to będę musiał mieć trochę miejsca. To jest teraz łatwe. Dobra, jesteśmy już tutaj w tym pierwszym miejscu. Ogólnie to Oli do nas coś gada, my już skończyliśmy, więc tak pokazuje, minęło 6 minut od kiedy jest odcinek, z czego jakieś 4 minuty minęły, bo gadałem na początku. W ogóle jak już mówiłem o tym, o Poppy Playtime Chapter 5, no to nagrywam teorię do tej gry, więc jeśli nie chcecie, żeby to minęło, to po prostu subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeśli chcecie jak najwięcej wiedzieć o tej grze. I przy okazji będę grał w tą grę premierowo, jak już wyjdzie, i zapłacę za tą grę nawet moimi pieniędzmi. I po prostu będę grał, nawet nie będę wiedział, co będzie trzeba zrobić w tej grze i będę grał pierwszy raz, będzie tak się stanie. Dobra, lecimy.
Jezu. A ja wiedziałem, że to jest, tylko że totalnie ten. Wiecie. Coś tego w ogóle. Aha, nie da się tego. Muszę w nich strzelić. Nie. S. Ej, prawie zginąłem, nie wiem, jakim cudem. Jakimś takim cudem prawie zginąłem. To było smutne bardzo. Bro, to są nie. To się nie liczy oczywiście jako śmierć, wiadomo, że nie. Ja PD chyba zginę. S. Boże. 3, 6, 4, 2. O, tak to się robi. Dobra, teraz tego używam w sumie. Jak się klika Q, to wtedy... O Boże. Jak się klika Q, to wtedy takie coś się pojawia. Jak coś. Zawsze najgorsze jest, jak się jest tutaj, to trzeba tak długo czekać, aż to się otworzy. Jak to pamiętam, tutaj była jakaś notatka z tym Spinozaurusem. Dobra, miałem to speedrunować, nie obchodzi mnie, że notatka z Spinozaurusem. O Jezu, ten doktor to jest taki japing. Teraz speedrun tego Jarnabiego. O, i to się zapala od razu. Dobra, tutaj na pewno nie umrzemy. W sensie, mam nadzieję. Dobrze, mamy to. 20 minut minęło. A już tu jestem. Ach Jezu, Jezu, ale to będzie teraz skip taki. Już nie mogę się doczekać, aż będziemy grać w Poppy Playtime Chapter 5, dokładnie jak ja będę grał premierowo. Więc jeśli nie chcecie, żeby was to przegapiło, to zasubskrybujcie ten kanał. Kod to jest chyba 3021. Dokładnie. Okej, lecimy. Prototyp, czy to on? Chyba spotkamy go w chapterze 5. Widzowie, mam nadzieję, że będziecie na odcinku z przechodzenia chapteru 5 i dodatku z następnego odcinka, gdzie będzie oglądanie nowego trailera, który jeszcze nie wyszedł, ale pewnie wyjdzie, bo taka jest moja teoria. Moje teorie są zawsze zgodne oczywiście. I przy okazji jeszcze ten, będzie jeszcze omawianie obrazu z Święta Dziękczynienia, który wyjdzie za 10 dni. Teraz będzie 8 minut i jej, ale się cieszę. A już minęło 8 minut, od kiedy byliśmy obok tego. Obok Pianozaurusa, by the way.
<laughs> Widzowie, ogólnie to tak, to mój najnowszy film z teorii do Poppy Playtime, mój najnowszy film z teorii do Poppy Playtime ma tylko 25 wyświetleń i tylko dwie łapki w górę, więc bardzo polecam oczywiście go zobaczyć i sobie go obejrzeć, ponieważ bardzo dużo zdradza tajemnic z Poppy Playtime. Mam nadzieję, że prawdziwe są te tajemnice i poza tym jeszcze oglądam sobie nowe screeny, które nie wiem, czy widzieliście, ale są bardzo sekretne ogólnie, to niektórzy ich nie widzieli, bo są ukryte na Steam page'u, a tak bardzo nie znalezienia. I na przykład mam jeszcze tam teorię, jakie postacie mogą się pojawić, albo jak będzie wyglądała gra, takie teorie mocne, mam nadzieję, że sobie wejdziecie. Jeszcze w dodatku, tak, jeszcze w dodatku mamy gameplay do Poppy Playtime Chapter 4 po 2 latach i czy nadal umiem to przejść. Jeszcze mamy film z omawiania tego trailera nowego i obrazu halloweenowego. Polecam obejrzeć. Tymczasem możemy sobie strzelić gola. Teraz musimy poczekać, aż ten typek sobie... O Boże, a tu jest jumping.
Hiya, pal. Heard what
Teraz mamy 8 minut. W sensie może nie 8, chyba z 6 minut mamy niczego nie robienia, więc pozdro.
It's all true. We need your help.
Sobie na telefonie posiedzę.
Before also.
Fajne, dobra. Teraz idziemy. Idziemy Yarnaby'ego pokonać. I później oczywiście też doktora spróbujemy. Czy uda się raczej. Mamy już 15, 16:50 mamy już. I mam chyba mam jakieś pół godziny na to. No może nie. Też może tak. No sobie dobra. Pół godziny tego raczej nie przyjdę, ale ja nie przez te cutscenki, bo gdyby nie te cutscenki, to bym to przeszedł może w ten czas cały. Mam nadzieję, że w piątym nie będzie tego aż tyle. Będzie Yarnaby. Tędy zaraz wejdziemy. Kurde. Lecimy, Yarnaby. Mam nadzieję, że nie zginiemy tym razem. Dobra. Let's go. Mamy pierwszy first try. Kurde. <laughs> Udało się, jakim cudem, wow. Dobra, mamy to, let's go.
Dobra, lecimy. Teraz jest ten chyba trudniejszy part. Tak co pamiętam. Chyba tutaj zginąłem najwięcej razy. O kurde. Chciałem już. Okej. A dobra, on tak idzie sobie. Czekajcie, muszę na idealny moment. O kurde. O kurde. Tam jest, okej. Okay. Boże. Czekajcie, mam pomysł. Zrobię tak. Się zrestartuję. O. Mhm. Dobra, lecimy. No die. No, nadal bez żadnej śmierci. Let's go! No straciłem na tym trochę czasu. Jest 40 minut już tego filmu. Ale wiecie no. To była najtrudniejsza chyba rzecz z tego wszystkiego. Dobrze, to teraz mamy, uwaga, walkę z doktorem będziemy mieć. Nie, teraz będziemy mieć walkę z Baba Chopsuba. Lecimy. A zaraz będzie ten moment, no tak. Okej, no to później, a później jest to. O, naprawdę jest. Let's go.
Lecimy na górę. Teraz będzie to z maskami, którego nie muszę robić. Jezu, jak głośno to jest. Mam nadzieję, że w chapterze 5 nie będzie takiego levela. O! Nie wiem, jaki jest kod. Ech. Czekajcie, miałem chyba jakiegoś screena z tego. Tak, nadal fajnie by było, gdyby tego oczywiście nie było, takiego zadania, takiego typu w chapterze 5. O, hell nah, bro. Kurde, muszę na YouTube zobaczyć, jaki był kod. No, 3, 5, 1, 9, 8. 3, aha, 3, 5, 1, 9, 8. Dobra, dobra. Tak jest kod, jak coś. Byście nie wiedzieli. <laughs> Sorry, że tak długo jakby nie mogłem tego znaleźć. Skąd się ta maska tam wzięła? Ja przecież nie miałem żadnej maski założonej. Lol. Dobra, speedrun, speedrun, speedrun. Teraz sobie zniszczymy łapę fioletową i nie będziemy mogli jej zmieniać. Teraz będziemy musieli przejść tędy. Nie, spróbowałem to cheatować, nie da się tego zrobić. Co to? Kurde, no mam coraz mniej czasu. Teraz gdzie trzeba iść? Widzowie, nie wiem sam, ale tam gdzie widzicie tego POE, o tutaj macie to, musicie to kliknąć. No kurde. O, let's go. Teraz szukacie kolejnej baterii. Szukacie kolejnej baterii teraz. To jest kolejna bateria. No i właśnie tutaj ten kabel prowadzi. O tutaj, tutaj, tutaj. Japili. Ten kabel prowadzi o tutaj. Nie, nie, o tutaj. Kurde, no ten kabel do tej baterii prowadzi tutaj. Czyli tutaj. Czyli mamy tutaj baterię. I szukamy miejsca na baterię kolejnego, czyli tutaj. Teraz szukamy o tego miejsca tutaj. A to... Aha, to co, są dwa miejsca na baterię jednak. Niepotrzebne. Czyli musimy tutaj włożyć to.
Please see that he doesn't eat
Teraz tutaj, tak, tak, tak. No i mamy to. Udało się w jakieś 5 minut chyba to zrobić, nie wiem dokładnie ile, ale udało się. Teraz mamy znowu yapping przez doktora Harley'ego. Dobra. Wziąłem sobie gumę do żucia, bo mnie boli morda trochę od gadania. I teraz idziemy na górę. No i do doktora i będziemy się z nim walczyć. To jest strasznie łatwe, w sensie trudniejsze niż kiedyś, ale nadal łatwe. Dalej to speedrunujemy, lecimy. W sumie moglibyśmy zrobić taki challenge na ciemno, muszę to robić. To by było chyba trudne. W ogóle za mną leci takie coś, jakbym miał potkę jakiegoś Endermana, kurde.
Don't bury myself so far
Kurde, jakiś ten był za mną. No i lecimy na samą górę, pozdro. Let's go. I to robiliśmy... I to robiliśmy też około z 5 minut. Let's go. <laughs> Pod mapą. O. Tu byliśmy? A my tam byliśmy, to jest tutaj, to miejsce. Lecimy teraz do Safe Haven, mamy chyba tym razem 7 albo 6 albo 7 minut ja pingu. Lecimy. Tylko po to, by później zostać oskarżonym przez Dewey'ego, że szpuncimy nad Safe Haven i on nas zabije później. Nie miło, nie miło.
Take a minute to catch your breath. I'm sure the others would love to talk.
<laughs> Patrzę, pa, pa, pa. Ta, zjeżdżalnia.
Doey and I will be in the room whenever you're ready.
Pani teraz się nie skapną, że tu jestem. Taki niewidzialny będę zaraz. Nie widzę mnie. Boty. Kurde.
Good. You're here. Losing the doctor? It'll have gotten the prototype's attention.
Kurde. Poprzednim razem, jak tak zrobiłem,
He'll be scared. He knows.
wtedy mnie tak wywaliło. Nie wiem, czy pamiętacie. O kurde. O kurde, ale mnie wywaliło. <laughs> No i co jest? O kurde.
Get to the foundation.
O kurde.
Make everything ready.
Albo jak nie, ale teraz się nie mogę dostać, bo to jest niewidzialna ściana.
The others are here.
Pa, pa, pa. Posłuchajcie, co teraz Oli powie.
Work with our Aye, aye, Captain.
I to ogólnie znaczy to, że Oli jest tym seniorem z ten oryginalny Oli, a nie prototyp. Właśnie wam zaoszczędziłem trochę tego, trochę oglądania mojego odcinka. Możecie pooglądać ciąg dalszy oczywiście. Proszę, ale łatwo.
You did it!
Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to. Chyba było najłatwiejsze zadanie, jakie istniało. Tak mówią wszyscy, że ale dziękujemy, dziękujemy.
Dobra, wracamy, wracamy. Ten, po prostu, wiecie, guma do rzucia, musiałem ją wyrzucić. To mam 3 minuty <laughs> na przejście tę grę. Co do Ciebot. Właśnie widzowie, niestety, jak już mówiłem o tym Ciebot, to niestety Ciebot nie udało się kandydować w Młodzieżowym Słowem Roku. Niestety, to wszystko przez was, bo nie klikaliście, żeby te słowo żeby mogło być. No i co, to wszystko przez was widziałem. Gdybyście kliknęli, żeby Ciebot było ten, to żeby kandydowało na Młodzieżowe Słowo Roku, to by ten. Jak już nie ma tego Ciebot w Młodzieżowym Słowem Roku, to żeby 6-7 nie wygrało, łączmy siły i zagłosujmy wszyscy na szpącić. Wiadomo, że szpącić, bo każdy szpąci. Kurde. Każdy szpąci, więc to musi wygrać. Kurde, co jest? Mam flex, jak puma. No ty małe. A ty co? A ty co? Dobra. Teraz trzeba zrobić ogólnie tak chyba. Teraz tak. Nie, czekaj. Chyba, że tak. Nie, tak, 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 tak jednak. Tak, nie? I teraz tak. Chyba. Chyba tak. O, dobra, dobra. Kurde. Lecimy. Dobrze, mamy to widzę. W takim razie teraz mamy godzinę 30. Już 13, w sensie 14 nawet. Film trwa i pato, pato, pato.
The prototype. What?
Ej, nadal nie rozumiem, skąd what the hell? Ja w ogóle nadal nie wiem, co to się właściwie stało. Tak. O Jezu. W ogóle to nie wiem nadal, co się stało. W sensie ja wiem, że chyba prototyp zabrał te explode, to miało wybuchnąć wtedy, kiedy my byliśmy What the hell? Serio. Wtedy, kiedy my uciekaliśmy, to wtedy prototyp to nagle zabrał w ostatniej chwili i podłożył do playker. Nie wiem, jak to się stało tak w takim szybkim czasie, ale fajnie, fajnie, znaczy nie fajnie. Mocno, mocno. Jest. Chill, chill, bro. Jaki to był skok takiej nienawiści, jakby kurde coś by mu zrobił. Nic mu nie zrobiłem. No teraz jest yapping przez nie wiem dokładnie ile, ale sobie to właśnie przeminiemy. Nie wiem, ile w ogóle u was będzie ten film trwał. Mocno, mocno. Bo u was ten film będzie trwał z pół godziny. Mocno. Dobra, mocno, mocno. Teraz lecimy. Chase. Final boss fight i będzie jeszcze mocno, mocno. Mam nadzieję, że uda mi się to przejść bez zgonu. Tylko nie mogę ruszyć myszką, tak by the way. Mocno. Kurde, ty, what the hell? Czemu nie mogę chodzić? Jeszcze raz, jeszcze raz, tego nie było. Czemu nie mogę chodzić? Musiałem zrestartować, bo inaczej... Bo nie mogłem chodzić po prostu. Jak klikałem W i nic się nie działo, nic się nie działo. Nie wiem czemu. Dobra, 3 razy zrestartowałem grę na razie. Oj, nareszcie będę mógł to przejść, bo wiem, jak się łapie za TT. Ja zawsze łapałem źle, bo ja zawsze łapałem tak, że klikałem i puszczałem. I później ten. To tak się trudno wtedy, to się da, ale jest trudno po prostu. Dobra. Wow. Lecimy. Ja się przyjdę z tym tam. Kurde. Dobra, no to lecimy i teraz mamy final boss fight. Idziemy sobie tutaj, klasyczek oczywiście. Dalej. Teraz ten typek będzie tutaj takie coś robił. Let's go. Czemu to nie działa? Weź idź stąd. Let's go. Nice. Musimy iść tam jakimś cudem, nie wiem. Zawsze najgorsze jest to, że ja nie wiem zawsze. Dobra, teraz chyba idziemy na górę, tak? O, tutaj. No dobra, to <laughs> najkrótszy tam. Ale zawsze tak się chodziłem tak dookoła, nie wiadomo gdzie. Nigdy nie wiedziałem, gdzie to jest tak naprawdę. Czekajcie, mam pomysł.
Czy to mi się pojawi teraz? Kurde, nie ma tego. Zero jumpscare'ów, zero śmierci. No i on powróci w chapterze 5. Dlaczego? Obejrzcie mój nowy odcinek, żeby się dowiedzieć dlaczego. Tak mi się wydaje, ale no, raczej powróci, w sensie, no tak mi się wydaje. Jeśli chcecie dowiedzieć dlaczego, to oczywiście obejrzcie film, ale to wiadomo. Let's go, zero śmierci. A teraz mamy, no, wiadomo co, więc sobie to... Dobra, widzowie, to jest koniec tego odcinka. Muszę jeszcze dojść do tego miejsca. Ja jestem się, ale muszę dojść tam, wiecie gdzie. Ogólnie to już muszę dosłownie iść. Za chwilę. Jesteśmy do gry dokładnie teraz w tym momencie. Let's go! To ja się z wami żegnam. Do widzenia, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie jakiś komentarz dłuższy niż jedno słowo. I siema. I jeszcze takie sceny bonusowe dla tych, co oglądają do końca. <laughs> No.